E, witam Was bardzo serdecznie. Lekcja jedenasta na podstawie naszego żółtka Verbook. Dzisiaj stany psychiczne. Już nie rutina diaria, czyli to, co robimy codziennie. Wstajemy, me levanto, me ducho, me lavo los dientes. Dzisiaj jak się czujemy? Jak już wstaliśmy z tego łóżka, to jakie mamy ánimos, czyli jaki, no, jak się czujemy. I lecimy. Pierwsze. Estar contento, czyli jest się, ja się uczeszę. Estar contento, czyli być zadowolonym, być happy, być takim, a fajny dzień mam dzisiaj, estoy contenta. Albo estamos contentos, estamos felices, jesteśmy szczęśliwi, jesteśmy zadowoleni. Obok, oh, ¿en serio? Naprawdę? Estar sorprendido, być takim zdziwionym, no niemożliwe, nie wierzę. Estoy sorprendida. Ktoś wam przyniesie na święta Verbooka, powiecie, uuu, estoy sorprendida, gracias. Że ja ale się zaskoczyłam, się zdziwiłam, taki fantastyczny prezent świąteczny. Następny, o, estar asustado. On się boi czegoś, on się przestraszył, on ma takie duże oczy. Estoy asustado. Albo estoy asustada. Ja się przestraszyłam, kobieta. A i O. Contento, contenta. Asustado, asustada. Sorprendido, sorprendida. I estar pensando. ¿Eh? Estoy pensando. Mm. Widzicie, on takie ma brwi zmarszczone. On tak myśli. Estoy pensando. Mm. Estoy pensando. Czy kupić tego Verbooka na święta, czy nie? Estoy pensando. Ok? Lecimy na następne. No, ten to już ma tyle wykrzykników dookoła głowy, że on jest enfadado, obrażony, on jest wkurzony, enfadadissimo, to już jest taki po prostu, że już, no już, no już z głowy mu ogień zieje z nosa, z uszu i skądkolwiek. Albo furioso. Estar enfadado, estoy enfadadísimo. Estoy furioso, estoy que, que wszystko bym po prostu rozpierniczyła, taka jestem wkurzona. A obok? Estoy triste. Zwyczajnie po prostu. Jest mi smutno. Estoy triste. Widzicie, on ma takie brewki, takie, taką buźkę w podkówkę. Está triste. Można też powiedzieć estar apagado. Apagado to jest wyłączony generalnie. On jest taki off po prostu. Jego nie ma. Nie patrzcie na niego, nie, nie chciejcie z nim rozmawiać. On jest off, on jest taki... Mm, está triste. Tak jak dzieciaki małe, jak przychodzą i coś chcą, to one są takie, takie, takie małe i smutne.
Następny to taki mm, estar pensativo, estar pensando. Pensativo to jest taki zamyślony, on tak szuka coś tam, myśli, kombinuje. I estar pensando, czyli myśleć. Estoy pensando que se acerca la Navidad, że zbliżają się święta. Estoy pensando. No, myślę, że już święta się zbliżają. Estar i ostatni mój ulubieniec, takie po prostu zęby, od ucha do ucha uśmiech, góra, dół, estar contento, feliz, sonriente, alegre i positivo. Contento, zadowolony, feliz, szczęśliwy. On jest po prostu taki happy, że patrzcie, już on nawet oczu już nie ma, bo jemu większość twarzy uśmiechnięta buzia zajmuje. Sonriente, uśmiechnięty, estoy sonriente albo mi amiga Marta siempre está sonriente. Ona zawsze jest uśmiechnięta. No, coż ona robi, że ona się ciągle cieszy? Alegre, też taki zadowolony, taki pełny życia i positivo, pozytywny. Bo można też estar negativo, wszystko na nie, wszystko jest źle, wszystko jest niedobrze, albo estar positivo. Wiecie, że Hiszpanie to zawsze są pozytywni. Oni zawsze są pozytywnie zakręceni, oni się niczym nie martwią, zresztą hiszpańską manianę znają na całym świecie. Jak nie dzisiaj, to kiedy? Mañana. I po co tu się spinać? Ok? Enfadado, enfadadísimo, furioso, pensativo albo pensando, triste, apagado, contento, feliz, sonriente, alegre i positivo. Ok? Lecimy dalej. Takie ma normalnie serducha na oczach, w oczach. On jest enamorado. On jest zakochany, on po prostu chodzi z głową w chmurach. On zamiast oczu ma corazones, czyli serduszka. Albo estar encantado con algo o alguien. On, on uwielbia kogoś, on po prostu jest w kimś tak zakochany, tak zauroczony, tak zapatrzony. Estoy encantado. Me encanta coś tam, uwielbiam coś tam. Me encantan las plantas, zobaczcie, jaką mam plantas de Navidad. Me encantan, uwielbiam je. Och, takie normalnie czerwone, piękne, widzicie? Co jest obok? Co ja znowu zrobiłam? Co ja znowu dałam? Estar avergonzado może być. Czyli wstydzić się, po prostu się czegoś wstydzić, coś, coś palnie kiedyś takiego, że już po prostu tierra trágame, czyli zapadłby się pod ziemię, po hiszpańsku tierra trágame, czyli zabierz mnie ziemio, połknij mnie ziemio, bo taką głupotę po prostu Estar avergonzado. Estoy avergonzada. Jestem zawstydzona po prostu. Normalnie taki kłopoty, że szok. Albo tener miedo. Raczej miedo to się nie zasłaniamy za bardzo. No ale też może być, że on się czegoś boi, on się chowa. Dzieci, dzieciaki małe się chowają. Myślą, że ich nie ma, jak zasłonią oczy. Tengo mucho miedo. O, już mnie nie ma. I ten, co płacze? To tak jak z ten podkówką, co był też triste. Tylko ten już está llorando. On już płacze, on już, on już przeszedł etap, kiedy był triste, czyli kiedy był smutny, bo on już teraz po prostu płacze. Está llorando mucho. Muchísimo. Tyle płacze. Ho, ale on płacze. Albo estar i tener. Różnica. Być, być i mieć. Jasne? Boże, jak ja później oglądam swoje filmiki, to ja robię tak. Lecimy dalej. No i tutaj co mamy? Estar preocupado, być zmartwionym, triste, smutnym, furioso albo furiosa, czyli ona, ona, ona już po prostu by chyba włosy wszystkie z głowy powyrywała, albo sobie, albo komuś, albo on. To niekoniecznie kobitka musi być. Enfadada. No, ona jest wkurzona, a ja wiecie, jak się ktoś wkurzy, to hmm, enfadada albo enfadado. Triste i pensativo. Co tu dziś na obiad ugotować? Antonio está triste y preocupado. On jest smutny i zmartwiony. On coś go martwi, coś mu tam nie pasuje. Martín está pensativo. On jest zamyślony ten Martin, on coś tam kombinować musi. Está pensando en su abuela. A, myśli o swojej babci, pamiętacie abuela? Vieja. Martín está avergonzado por su comportamiento. O, wstydzi się za swoje zachowanie. Tak jest. Antonia está furiosa, enfadada, cabreada. I jak będzie dalej? To jest Antonia. A jeśli to będzie Antonio, jak się będzie kończyć? Está furioso, enfadado, cabreado. A preocupado? Jak będzie Antonia? Preocupada. Preocupada. Enfadada, Antonio enfadado. Ok? I idziemy do naszego Feliz i tranquilo. Możemy mu wymyślać jakieś imię.
Taki chilloutowy gość. Właśnie, napiszcie propozycję imienia. Ciekawe, jak go możemy nazwać. To będzie taki nasz symbol takiego luzu, takiego chilloutu. On jest feliz, on jest tranquilo, on się niczym nie martwi, no se preocupa, nic się nie martwi, niczym się nie martwi. No sobie tam się buja na boki. Następny, asustado. Albo tener miedo, on tak się boi, że on wszystkie paznokcie pogryza normalnie. Está asustado. Bo tiene miedo, yo tengo miedo. O, boję się, nie wiem czego. I znowu, znowu kobitka, która palcem grozi. Słuchajcie, estoy enfadada, muy enfadada. Bardzo jestem wkurzona. W sumie ja rzadko się wkurzam, więc raczej ja jestem feliz. Tak jak ten. Tadam! Fajnie? Lecimy dalej. Feliz, tranquilo, tranquila, asustado, tener miedo, yo tengo miedo, tú tienes miedo, él tiene miedo, nosotros tenemos miedo. Cały czas jest miedo, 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 bo to strach. I enfadado. Estamos enfadados todos. Jest nasz termometr. Na samej górze? Genial. Po prostu super świetnie. ¿Cómo estás? Genial. ¿Cómo estás? Super bien. Super, super, super. Po prostu fantastycznie. Jeszcze angielski super i hiszpański bien. I jeszcze po polsku ekstra. Super bien ekstra jestem dzisiaj. Muy bien. Bardzo dobrze, no fajnie. No spoko, muy bien, gracias. ¿Cómo estás? ¿Qué tal? Muy bien. ¿Qué tal? Genial. Jak pytacie kogoś na ulicy, ¿qué tal? I ktoś wyskakuje wam genial, on już w ogóle to o co mu chodzi. Bien. Zazwyczaj standardowo. ¿Qué tal? Bien. Regular. Algo mal. No bien. Mm, algo mal. Me encuentro algo mal. Tak się czuję trochę tak, e, trochę słabo. Mal, czyli źle. Źle, estoy mal, lo siento, przykro mi, estoy mal. Muy mal. To już w ogóle, to już bardzo źle, to już jest naprawdę katastrofa. Albo fatal. Fatal to już, to już, to już po prostu nic, tylko leżeć i w sufit patrzeć. Ok? Genial. Super bien. Muy bien. Bien. Regular. Algo mal. Mm, no bien. Mal. Muy mal. Fatal. I tyle by było na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, że byliście ze mną, że obejrzeliście ten filmik do końca. Oczywiście teraz moja siostra Eliza wstawi wszystkie te moje wpadki, które miałam i które wycięły się podczas filmu. Zapraszamy na kolejne odcinki, zapraszamy do zakupu naszego żółtka. Następne lekcje, nadal wszystko dla Was jest darmowe i czekam na propozycję, jak mamy nazwać naszego amigo.
Liczę na Was. Trzymajcie się, cześć. Boże, jak ja później oglądam swoje filmiki, to ja robię tak. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Teraz! <laughs> Dobra, weź to wytnij. Ktoś Wam przyniesie na święta Verbooka, powiecie: uuu, estoy sorprendida, gracias. Że ja ale się zaskoczyłam, się zdziwiłam, taki fantastyczny prezent świąteczny.